Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Wynik to chyba rozczarowanie mimo wszystko.
No mimo wszystko, myślę, że celujemy wyżej, będziemy cały czas celować wyżej. Cały czas powtarzamy, żeby liczyć się w konkursach drużynowych muszą być 4 równe skoki, jak są 3, to już jest ciężko, a z dwoma to już w ogóle.
Właśnie, kto nie zawiódł w drużynie?
Myślę, że nie zawiódł Kamil, nie zawiódł Piotrek. Te dwa skoki były w tych warunkach, w których skakali, były niezłe. Kamil skoczył bardzo dobry skok. Niezły w sumie skok skoczył Krzysiek Miętus, chociaż to były takie warunki pod niego i tu liczyliśmy troszeczkę na więcej, że jest w stanie więcej wykorzystać tych takich sprzyjających warunków. Natomiast no, poniżej możliwości, poniżej tego, co obserwowaliśmy, skoczył Jasiek.
Czy w takim razie ten skład mógł być jednak nietrafiony?
A ja teraz, patrząc na zawodników tych pozostałych, którzy skakali tutaj serię treningową, pewnie bym inaczej ustawił, natomiast to już jest za nami i tego w jakiś sposób nie jestem w stanie zmienić.
Jak ci zawodnicy pozostali skoczyli właśnie w tym treningu?
Dobrze skoczył Dawid Kubacki, dobrze skoczył Stefan Hula. Oni chodzili z tego samego rozbiegu, to były skoki <clears throat> ponad 120 metrów. Stosunkowo przy tych pozostałych zawodnikach się prezentowali dobrze.
W takim razie dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.